Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym haulu zakupowym na moim kanale. E, szybko poleciałam o siódmej rano w poniedziałek do Biedry. E, już wychodzę z założenia, że jednak nie warto w poniedziałek lecieć samego rana, bo połowę produktów nie było, które były gdzieś tam w gazetce, widziałam i chciałam kupić. No ale musiałam kupić ziemniaki, bułki, bo nic nie było w lodówce, więc musiałam tak rano lecieć. Wydałam sto sześćdziesiąt siedem złotych, powiem Wam. E, dość sporo, uważam. No ale cóż, płatki dziewczynom. Pomidory były jeden plus jeden gratis, dziś mam drugą paczkę. E, ser. Wzięłam dwa opakowania, bo drugi był siedemdziesiąt procent taniej. E, wzięłam marcheweczkę, bo nie miałam już w lodówce nic. Wzięłam też jajka, bo mi się kończą. Jutro mam takie mm, spotkanie z koleżankami u mnie, więc kupiłam nam yy, piwo zero. Yy, <clears throat> jabłuszka były w promce. Yy, ziemniaki. Wzięłam śmietanę, bo też nie miałam. Wszystko się kończy. Ostatni tydzień wszystko się kończy. Yy, camembert, bo będę robiła bagietki zapiekane. Oczywiście drożdże, jeszcze jeden ser. Wzięłam jogurt naturalny, bo jutro zrobię z koleżankami haczapuri, calzone, no i ten serek zapiekany. No i może jeszcze jakąś sałatkę zobaczymy. Ser mozzarella light. O, nawet dwie sztuki wzięłam, bo chyba był w promce. Na to wychodzi. Opust łącznie miałam dwadzieścia pięć złotych, więc słabiutko. Bułki. I tak jeszcze będę musiała iść już przed samymi urodzinami, bo jeszcze po kilku produktów nie kupiłam. Ser mozzarella. Szczypior w ogóle wzięłam dwa razy, bo nie wiedziałam, że wzięłam. Zapomniałam, że wzięłam i jeszcze raz go wrzuciłam. Dwie bagietki. Spadło. Kolejne bułeczki. Dziewczynkom wzięłam e, danio, to Klaudusia sobie zaraz od razu spakuję do szkoły, a Nikosia jak wróci, to sobie zje. E, Wzięłam pasatę, twaróg, znaczy ten e, a la fetę, drugi camembert, e, kapustę kiszoną, bo może zrobię w któryś dzień Krokiety, śnieżka, mm, bułeczka, no i śmietanka trzydzieści sześć procent, bo będę właśnie potrzebowała do urodzinowego ciasta. No i tak, to są zakupy, które zrobiłam. Jest tego niewiele. Wydałam sto sześćdziesiąt siedem złotych, więc uważam, że mega sporo jak za tak małą ilość produktów. No ale, no ale cóż, niestety nie udało mi się zmieścić w kwocie dwóch tysięcy w tym miesiącu. No, myślę, że to było spowodowane, że były walentynki, były, są urodzinki, no jeszcze spotkania z koleżanką, z koleżankami, więc to wszystko gdzieś tutaj trzeba było na te przekąski pokupować. I mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu uda mi się lepiej. Chociaż w przyszłym miesiącu znowu są urodzinki Klaudusi, które też e, dwudniowe, bo jeden, jeden dzień z koleżankami, drugi dzień z rodzinką, więc też kiepsko moim zdaniem będzie. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś mi się to uda. No jeszcze będę musiała iść pewnie w czwartek, piątek do sklepu po te ostatnie zakupy. Dzisiaj jeszcze muszę na pewno kupić wędlinę. Obowiązkowo. No i tyle. I to są moje szybkie, ekspresowe zakupy w poniedziałek o siódmej rano. Dziękuję Wam za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i bye bye!